Ale fajny karpik, kurde. Oto karp, proszę bardzo. No, przywitaj się karpiu tutaj, no, ze mną, z opiekunką, z Kasiunią i ogólnie przywitaj tutaj się karpiu, no, z powitaną telewizją W, no, jak to się mówi, no, karpiu, no, witam cię karpiu tutaj, no, w naszych progach, w moich progach, no, widzisz, chociaż do Bożego Narodzenia jest daleko, bo święta Bożego Narodzenia, no to jest w metr droga, po prostu, no, a karp już przyszedł, chyba się przywitać na Wielkanoc, chyba się załapał się na święta wielkanocne, no, fajny karpuś, no. No to z czym mogę się nazwać? To nazwie się karp skarb, tak? Jesteś, no, karp skarb, jesteś skarbem. No, karp skarb. No to jesteś skarbem, karpiu. No. Skarbem pełnych marzeń. O, nazwie się.
Ja jeżdżę do pracy z Tomkiem Karpińskim, na niego Karpiu mówimy.
No, karp skarb.
Taki grzeczny karp, tylko dzióbem rusza.
Już Grzesiu, ponagrywałeś?
No, super. No, fajnie, no to idź karp spać, idź tam do wody, to sąsiadka.
Ładnego Napuściłam, bo jak przyszło zadzwonił, to...
No, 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 fajnie, ale fajna ryba, ale jaka duża. Ile on waży, nie wiadomo, on musi ważyć chyba tak z 2 kilo, może będzie, nie?
No, może
Chyba, może tak z 2, półtora, może gdzieś tak, prawie, no ale, no, no widzę, no to będzie miała sąsiadka karpia.
No.
No, no, chociaż na święta sąsiadka może sobie robić, na święta.
Dzisiaj go będę robił.
Ta, a, no to, o, no to tam sąsiadeczko miło tam dnia drugiego popołudnia spędzę dużo zróbka sąsiadeczko, który go odebrał, no. No jak, no trzeba było nagrać rybkę, nie?
Oczywiście.
No kurde.